Siema, bumburaczki moje kochane, cukrowe, moje misiaczki kochane, witajcie. Witam serdecznie w wiejskim życiu nad morzem. Jest maszyna do kupienia skośnej, pysznej magdalenki. No dobrze, przechodzimy do sklepu, do maszyn i rzeczywiście jest maszyna magdalenek za 16 dukatów do kupienia. To więc kupuję, stawiam, rejestruję, prawie 13,5 godziny się rejestruje. Fajno, 80 OP, 10 punktów do galerii, 10 punktów do ścieżek, do naszego konkursu piękności. Fajno, więcej punktów, więcej hype'u, więcej dukatów. I co tutaj jest? Mamy mleczną magdalenkę, cytrynową magdalenkę, migdałową magdalenkę, czekoladową magdalenkę, jagodową magdalenkę i orzechową magdalenkę. Wszystko się nazywa magdalenka. I tutaj idzie mleczko, mąka, jajko. Tutaj idzie mleczko, mąka, jajko, a tutaj cytryna, mąka, jajko. Aha, dobrze, czyli do wszystkiego jest potrzebne mąka i jajko. Chyba podobnie jak do chleba, nie? Tak, to samo co chleb, tylko po prostu... Tak, mam rację. No. Migdałowa magdalenka, czekoladowa magdalenka, czarna czekolada z drzewa. Tutaj dżem jagodowy, a tutaj mamy orzech brazylijski. No i sobie teraz pięknie porobię po 30. Pięknie. 30 mi wystarczy. Sobie zrobię teraz wszystkiego po 30. Jeszcze zrobię ostatnie oczywiście. Pyk. To już wszystkie zrobiłem po 30. Pięknie. Odbieram. Super. I przejdę sobie na targowisko. Sprawdzić. O, widzę, że chipsy mogę wystawić. Dobra, to chipsy później. Ja teraz sobie sprawdzę Magdale. Wystarczy, że wpiszę Magdalę, nie wiem, czy bo całego nawet wystarczyłoby mniej napisać. I najlepiej sprzedaje się jagodowa Magdalenka za cenę plus 415 tysięcy. To jest malutko, malutko, malutko. 100% 6 tysięcy, czyli nie jest to maszyna do zarobku. Najtańsza jest mleczna.
To już w ogóle, no 10 tysięcy, dużej różnicy nie ma, 10-15 tysięcy. Tak więc <laughs> nie jest to maszyna do zarabiania, ale będzie potrzebna do misji. Tak więc kupiona, załatwiona, fajnie. To sobie od razu chipsiki wystawię na sprzedaż. Wyślę prezenciki. I jeszcze jedną rzecz mam do zrobienia. Tutaj akurat dwa razy wysłałem do Kamci już. Teraz wysyłam do Teresy, to do Kamci. O, fajnie, minęła godzina, bo tu będę miał za godzinę dwugodzinne też. Ale została jeszcze jedna rzecz, ale tak w 100% nie jestem pewien, czy będę miał to do odebrania. Ale przechodzę do konkursu piękności i tutaj jest punktów 5783. I sprawdzę, czy mi starczy. Ja widzę, że mi starczy. Pięknie, 6071. Tutaj już dukacika odebrałem, a tutaj 3 dukaciki i awatarek. Rzecz za darmo. Fajnie, 3 dukaciki już mi weszły, a awatarek mam do odebrania. Tutaj pięknie. I sobie go tylko odznaczę, żeby nie miał kropki. Mogę na chwilę założyć duszek. Halloween pasuje do motywu świątecznego, halloweenowego. I tak, no. A i nie wiem, czy będę chciał, bo mówię, że na swobodnie jestem nastawiony na nagrywanie obecnie, ale może zrobię, pójdę na Twitcha i nagram na Twitchu misję z wiejskiego życia nad morzem. Ale nie obiecuję, że będę robił to za każdym razem. Nie obiecuję, że będę zawsze nagrywał, ale lubię to robić i będę to robił, kiedy będę miał ochotę, a nie kiedy, kiedy będę musiał. Nie? No, to tyle oczywiście. Mam nadzieję, że filmik się podobał. Jak się podobał, to zostaw łapeczkę i subskrypcję, jeśli jeszcze nie zasubskrybowałeś. I trzymaj się, pozdrawiam cię, pa pa. Tu, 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 tu. Cześć. Hejka.